Siemka, z tej strony Dawid. Sorry, że ostatnio odcinki wlatywały tak często, ale straciłem sprzęt do nagrywania. Nagrywam całkowicie nowym sprzętem, więc może jakość będzie troszeczkę lepsza. Dajcie znać, jak z jakością. Dzisiaj dosyć specyficzny odcinek, a mianowicie stworzyłem taką listę dotyczącą pytona królewskiego, listę, jak ja karmię te węże. Chciałbym się podzielić z Wami swoim doświadczeniem, ale również chciałbym zaznaczyć, że to jest moje doświadczenie i inni hodowcy mogą mieć całkowicie odmienne zdanie. Ta metoda, którą ja Wam teraz przedstawię, jeżeli chodzi o karmienie, o rozmiary karmówki w stosunku do wielkości wagi węża tak naprawdę, to jest moja metoda. Ja oczywiście tą metodą już podzieliłem się z innymi hodowcami, którzy też ją stosują i są zadowoleni. Natomiast każdego węża moim zdaniem należy traktować indywidualnie. Ja też wkleję u siebie na grupę Terrarystyka Dawid Liptak taką tabelę, jak tutaj widzicie, teraz też się nią będę posługiwał, żeby nie zrobić babola, jak ja karmię swoje węże. Tutaj to dotyczy tylko i wyłącznie pytonów królewskich i karmienia regularnego co siedem dni. Ta metoda, no tak to nazywam, tak, ten sposób karmienia pytonów królewskich powoduje, że robią sobie one głodówki bardzo rzadko, a w dużej większości nie robią sobie ich wcale. Jest coś takiego u pytona królewskiego jak taki naturalny zegar biologiczny. W naturalnym środowisku często pytony w momencie, gdy mają stały dostęp do zwierząt karmowych, najadają się do syta i później robią sobie jakiś czas głodówkę. Natomiast w hodowlach jest to dla nas często niepokojące, więc ja postanowiłem karmić troszeczkę mniejszymi rozmiarami, ale regularnie. I myślę, że uzyskałem taki efekt, że z dziewięćdziesiąt pięć, a nawet więcej procent węży je mi cały czas. Dzięki temu mam nad tym naprawdę sporą kontrolę. Pamiętajcie też, że każdego węża powinno traktować się indywidualnie. Są osobniki, dla których jakaś tam dana reguła się nie spełni, więc obserwujemy swoje zwierzaki, patrzymy, czy są yy, otyłe, czy nie są za szczupłe. Yy, Nawet w idealnych warunkach węże z jednego miotu mogą inaczej absorbować tą tkankę tłuszczową, inaczej ją spalać. Jedne osobniki będą leżały często w ciepłym miejscu, będą miały przyspieszony metabolizm, inne częściej w chłodnym, wtedy będzie ten metabolizm spowolniony. Jednak ta lista się sprawdza. Dlaczego ją zrobiłem? Bo ogólnie mówi się, że te piętnaście do dwudziestu procent masy węża raz w tygodniu.
To jest takie niespójne. Robiłem już sporo filmów na temat karmienia, żeby karmić regularnie i mniejszym, ale nigdy nie były podane konkrety i właśnie teraz stworzyłem te konkrety. Przeczytam Wam, jak to wygląda i troszeczkę objaśnię cały ten mój system, tak? To będzie do zobaczenia na grupie Terrarystyka Dawid Liptak, więc zapraszam na tą grupę. To jest ogólnie grupa o zwierzakach egzotycznych, na której jest całkowicie wyeliminowana sprzedaż, nie ma tam żadnego hejtu, nie ma tam gównoburz, kłótni, po prostu typowa, tematyczna grupa. Są tam administratorzy, którzy pilnują na tej grupie tego porządku, więc zapraszam serdecznie. Słuchajcie, rozmiar gryzoni dla Python regius przy regularnym karmieniu raz na siedem dni. Ja karmię u siebie zwierzaki zawsze we wtorki i tej zasady się trzymam. Słuchajcie, młode węże, czyli od chwili wyklucia się, maluchy pytona królewskiego klują się przy wadze sześćdziesiąt do stu gram, czyli takie maluszki do ośmiuset gram ja podaję bez względu na to, czy są to samce, czy samice, piętnaście do dwudziestu procent gryzonia masy ciała węża, czyli jak wąż waży sto gram, to dostaje piętnaście do dwudziestu gram gryzonia. Jak wąż waży pięćset gram, to dostaje gryzonia od pięciuset gram, trzeba by policzyć sobie piętnaście procent, siedemdziesiąt pięć sto gram, tak? W tych granicach. No ja tutaj mogę się w tym momencie mylić, bo nigdy nie byłem dobry z matmy. I tego trzymamy się do tych ośmiuset gram. Te osiemset gram przy takim karmieniu węże na pewno osiągają w wieku poniżej pierwszego roku życia, w dziesiątym miesiącu. Ale tak jak mówiłem, ten metabolizm jest różny, te uwarunkowania, jeżeli chodzi o wielkość regiusa, też są zależne od tego, jacy byli rodzice, jakie tam geny są w tym wężu. Nie mówię o odmianach barwnych, tylko ogólnie o tym, że jak matka dorosła, dziesięcioletnia waży cztery czy pięć kilo, a są takie dorosłe regiusy, które ważą dwa i pół i logiczne, że te młode też będą mniejsze w tym przypadku. I tutaj tego się trzymamy. Teraz przechodzimy do samic. Samice o wadze osiemset gram do półtorej kilograma karmię raz na siedem dni gryzoniami, które ważą dziesięć do dwunastu procent masy ciała węża. I wtedy najczęściej, dzięki temu, że zmniejszyłem rodzaj, wielkość gryzonia, takie samiczki nie robią sobie tej przerwy w wieku roku. Ale mimo wszystko ona się zdarza. Ta przerwa u węży koło kilograma, koło roku, półtorej czasu jest tą przerwą najczęściej zauważalną. Takie regiusy, jakbyśmy nie karmili, najczęściej przestają jeść, więc mimo takiego karmienia ten odsetek niejedzących samic przy wadze plus minus kilogram w wieku koło roku, półtorej, się zdarzy.
Chociaż tutaj go całkiem sporo niwelujemy. Samice tysiąc pięćset gram do trzech tysięcy gram, czyli półtorej kilograma do trzech kilogramów, karmię już gryzoniem wielkości sześć do dziewięciu procent masy ciała węża. Podana jest tutaj ta drabinka, ja się trzymam tych dolnych granic. Dlaczego tak mocno spowalniam? Dlatego, że te węże już przestają tak intensywnie rosnąć. Zapotrzebowanie na energię drastycznie spada. Wtedy też te samiczki właśnie nie robią sobie głodówki. Zauważyłem też, że karmiąc w ten sposób, te samice dojrzewają i osiągają półtorej kilograma już nawet w drugim roku życia. Ale ja sobie w drugim roku życia przeważnie daruję dopuszczenie węża. Dopuszczam węża dopiero w trzecim roku życia, o tym już mówiłem w innych filmach. Samice powyżej trzech kilogramów karmię gryzoniami wielkości cztery do sześciu procent masy ciała. I też trzymam się tej dolnej granicy w granicach czterech procent. Dlaczego już nie piętnaście dwadzieścia? No wyobraźcie sobie samicę trzy cztery kilo. cztery kilo to nie jest jakiś taki wyjątek u Regiusa, bo te samice takie powyżej sześciu ośmiu lat często ważą pod cztery kilo. Jakbyśmy mieli podać mu dwadzieścia procent masy ciała węża gryzonia, no to ile by było? czterysta, osiemset gram. No po pierwsze taki szczur nie wiem, czy istnieje. Dobra, załóżmy, że istnieje. To są dwa ogromne, wielkie szczury. Taka samica po zjedzeniu czegoś takiego automatycznie w dziewięćdziesięciu procentach blokuje się i nie chce jeść dalej. Do tego otłuszczona wątroba, organizm nie spala tej całej energii, często problemy z odchodami. A tak jak tutaj Wam podałem sześć procent masy ciała, no to od czterech kilogramów sześć procent sto sześćdziesiąt gram szczur. I słuchajcie, to są informacje, które ja sprawdziłem. To nie jest coś, co ja sobie wymyśliłem. To jest info, które ja stosuję od kilku lat i fajnie mi się sprawdza. Nie mam problemu z odkarmieniem samic po sezonie, tak żeby w następnym sezonie też dały jaja. Oczywiście zdarza się samica, która po zniesieniu jaj się w jakiś sposób zablokuje i dłużej nie je. Wtedy ona ile by nie jadła i co by nie jadła, nie będzie gotowa na następny sezon i z tym się najzwyczajniej w świecie musimy pogodzić. Natomiast samice właśnie tak, w miarę regularnie, bardzo regularnie, a mniejszymi porcjami karmione, moim zdaniem lepiej funkcjonują, szybciej dochodzą do siebie, a przede wszystkim ich organy nie są tak otłuszczone. Tutaj dodałem też takie uwagi, też będziecie mogli sobie przeczytać przy głodówce, czyli w momencie, kiedy wąż zaczyna robić nam głodówkę. Mówimy tutaj o samicach, ale też o samcach. Co dwa trzy tygodnie, nie częściej. Próba karmienia, czyli jeżeli samica nam się zablokowała i nie je, to ja nie wciskam takiej samicy tydzień w tydzień, a może zje. Daję jej dwa trzy tygodnie, przeważnie trzy tygodnie takiej pauzy i próbuję. Jeżeli ona w ogóle nie reaguje, znowu daję jej trzy tygodnie takiej pauzy. Nie zdarzyła mi się dłuższa głodówka, jeżeli jak karmię tym systemem, który, o którym Wam teraz opowiadam, dłuższa głodówka niż yy, cztery pięć miesięcy. Natomiast gdy karmiłem, napychałem samice dużymi, tłustymi, starymi szczurami, to zdarzały mi się głodówki nawet powyżej roku. Oczywiście samice z tego wychodziły, nigdy też z powodu takiej głodówki nie miałem większego problemu, ale było to już bardzo niepokojące. Więc no, tak to wygląda. Następne info, które zamieściłem tutaj. Samice po jajkach przez około dwa miesiące, czyli mniej więcej tam dziesięć karmień, karmimy troszeczkę większymi porcjami. Czyli jak standardowo samice półtorej kilograma, trzy kilogramy karmiłem sześć dziewięć, to tutaj powiększyłem nawet do osiem dziesięć procent masy ciała. I samica powyżej trzech kilogramów sześć osiem procent masy ciała. Czyli te samiczki po zniosie przez te pierwsze dziesięć karmień mogą dostać, ja przynajmniej tak robię, daję pokarm z tej górnej granicy procentowej, żeby one szybciej się odbudowały, bo wtedy to zapotrzebowanie mają realnie większe. I po tych mniej więcej dziesięciu karmieniach przechodzę do standardowego trybu. Samice po owulacji, nie po wylince poowulacyjnej, tylko już po owulacji, widzimy tą owulację. Zdarza się, że czasem chcą pobierać pokarm. Tu też jest taka uwaga, że po tej owulacji można próbować karmić, ale maksymalnie trzy procent masy ciała węża. Dlaczego? Dlatego, że y, tam już te jajeczka się tworzą. One nabierają jakiejś masy. Samica może mieć jakieś takie zapotrzebowanie, y, ale żeby nie dochodziło do jakichś tam y, ugnieceń, y, zaplątania się jajowodu i innych problemów, te żarcie może być mniejsze. Ja też daję przeciętnie raz na siedem dni, jeżeli chcę jeść coś bardzo małego do trzech procent masy ciała węża. Jeżeli samica nie chce pobierać pokarmu, już nie próbuję jej go dawać do samego momentu zniesienia jaj. Po wylince poowulacyjnej praktycznie już się nie podaje, zresztą samice też już nie chcą pobierać. Teraz kwestia samców. Samce karmimy troszeczkę inaczej. Samce nie muszą się odbudowywać po sezonie, mimo że w sezonie robią sobie jakieś tam głodówki. Samce powinny być bardziej szczupłe, wtedy są chętniejsze do kopulacji. W przypadku samców do ośmiuset gram karmimy wszystkie maluchy, tak samo o czym wspominałem wcześniej. Od ośmiuset gram do półtorej kilograma pięć do osiem procent masy ciała węża, czyli sporo mniej niż samice, bo samice dziesięć do dwunastu procent. Tak jak mówiłem, chodzi o zachowanie linii, odpowiedniej linii samca. Są samce, które są zdecydowanie bardziej aktywne i tak dalej, będą potrzebowały trochę więcej. Są samce, które się nie ruszają z miejsca, więc one będą potrzebowały trochę mniej, dlatego są te widełki pięć do osiem procent. One mogą stworzyć dużą różnicę. Samce powyżej półtorej kilograma, mówi się, że to są już wielkie i tłuste samce, ale Są takie samce, które są tak duże, ciężkie, a nie są tłuste. Wiekowe, starsze samce, samce po dużych rodzicach. Więc to nie jest jakiś tam straszny wyjątek samiec półtorej kilograma. I takiego samca też traktujemy inaczej niż samicę, trzy do pięciu procent masy ciała węża. Gdzie samice przy tej masie jadły sześć procent masy ciała węża, tak? Czyli mamy tutaj trochę mniej niż w przypadku samicy. Samce przy kopulacjach, jak chcą pobierać, to trzy do pięciu procent masy ciała węża. Jak nie pobierają, robię tak samo próbę raz na dwa trzy tygodnie. Nie stresuję ich częściej jakimś gryzoniem, machaniem tym gryzoniem i tak dalej. Po prostu próbę robię raz na trzy cztery tygodnie. I tutaj w przypadku samców, bez względu na to, jak karmimy je wcześniej, co ma wpływ na jurność tych samców i yy, to yy, często przy kopulacjach, zwłaszcza w tej ostatniej fazie sezonu, nie chcą pobierać. I to jest normalne, nie interesuje ich to wtedy. Wtedy potrafią schudnąć dosyć mocno, ale gdy zaczynają jeść, już nie daję im większej dawki, tak jak samicom po zniesieniu jaj, dlatego że one nie muszą się odbudowywać, one nie produkowały tych jaj, one po prostu wyszczuplały, schudły w sezonie i tyle. Taka lista, myślę, że jeszcze nigdy nie powstała z konkretnymi danymi. Zapraszam do korzystania z tej listy. Możecie się ze mną podzielić jakimiś spostrzeżeniami i od razu mówię, ktoś może mieć inny system i wcale ten mój system nie jest idealny i dla mnie jest idealny. U Was też się może sprawdzić. Natomiast nie jest pewnie jedynym idealnym i dobrym systemem. Inni mogą mieć równie inne dobre systemy na karmienie swoich zwierząt, natomiast no ja się z tym z Wami dzielę najzwyczajniej w świecie. Dzięki. Teraz odcinki naprawdę powinny wlatywać część, częściej. Są już jajka z różnych gatunków, są kopulacje, więc będzie o czym opowiadać. Dzięki, pozdrówki i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.